Mamy to! Czarno na białym. Ujawniamy top 20 producentów według globalnej sprzedaży aut. Herbatka w dłoni, oglądamy, bo zaskoczeń jest tu co niemiara. Toyota nadal na czele, mimo rosnącej presji chińskich producentów w kluczowych regionach takich jak Azja Południowo-Wschodnia, Bliski Wschód, Afryka i Ameryka Łacińska. Globalna obecność, rozpoznawalność marki, dobra reputacja, szeroka oferta dopasowana do różnych rynków oraz sukces hybryd napędzają ten wynik. Volkswagen Group wciąż na drugim miejscu dzięki silnej pozycji w Chinach, jednak to właśnie Volkswagen jest najbardziej narażony na zmiany preferencji chińskich konsumentów i cła nałożone przez Trumpa. Hyundai i Kia pozostają stabilne, będąc drugim po Toyocie najbardziej globalnym koncernem motoryzacyjnym. Dzięki dywersyfikacji rynków radzi sobie lepiej z trudnościami w Chinach. Stellantis to największy przegryw roku. Złe decyzje zarządu, przestarzała gama modelowa i zbyt wiele marek rywalizujących w tych samych segmentach sprawiają, że aż 8 z 13 marek koncernu pilnie potrzebuje nowych modeli. GM i Ford koncentrują się głównie na Ameryce Północnej i Chinach, ale zaczynają odczuwać skutki spadku popytu w państwie środka. Ich ofensywa elektryczna nie przynosi oczekiwanych rezultatów, szczególnie w przypadku Forda. Brawa dla Renault! Jest to jedyna europejska marka z top 20 będąca na plusie dzięki koncentrowaniu się na rynkach Europy, Afryki i Ameryki Południowej. BYD to prawdziwa gwiazda 2024. Imponujący wzrost sprzedaży w Chinach i za granicą, dynamiczny rozwój gamy modelowej, strategia obejmująca zarówno auta elektryczne, jak i hybrydy plug-in przynoszą świetne efekty. Geely także błyszczy dzięki szerokiej gamie marek i świetnemu zarządzaniu Volvo. Tesla zatrzymała wzrost, topowe modele się zestarzały, a konkurencja z Chin jest coraz mocniejsza. Do tego Cybertruck okazuje się klapą. Bardzo dobre wyniki Li Auto, Leapmotor, NIO, Xpeng, VinFast, TOGG, Lucid. Świetny start zaliczył Xiaomi, pamiętajmy o modelu SU7. Problemy Hozon, Rivian, Jidu, Fisker, Hisun, Aston Martin. Jakie marki waszym zdaniem wypadły najlepiej? Które stracą na znaczeniu? Daj znać w komentarzu.